Obserwatorium Rozwoju, czyli Patrycja Dębska i Monika Morys rozmawiają o tym, jak znaleźć pracę marzeń i nie zginąć na dzisiejszym, bywa że nieprzewidywalnym rynku pracy. Odcinek 10. Pieniądze to nie wszystko.
No właśnie. Czyżby? Witajcie, drodzy słuchacze.
Cześć!
Dzisiaj będziemy rozmawiać o takim temacie, który wydaje mi się, że dla większości osób kojarzy się tylko z jednym, czyli z naszymi tytułowymi pieniędzmi.
I stąd przewrotny odcinek naszego dzisiejszego nagrania.
Dokładnie tak, bo tak, macie rację. Jeżeli mówimy w kontekście pracy, to przede wszystkim i mówimy o korzyściach, to przede wszystkim myślimy sobie, no, przede wszystkim jedyną korzyścią, jaką mamy z pracy, jest pensja i zgoda. I myślę sobie też, że to jest w ogóle temat rzeka. Patrzę na Monikę, <laughs> bo na pewno będzie tutaj miała dużo do powiedzenia, ale tak, bo
<laughs> Ja zawsze mam dużo do powiedzenia.
tak, korzyści to pieniądze, korzyści to pensja. I zaraz za tym idzie kolejne pytanie. No dobra, to zawsze to ile? To ile powinniśmy zarabiać? I to jest chyba temat w ogóle na osobny odcinek, tak mi się wydaje, patrzę na Monikę, bo kwestia wyceny swoich umiejętności, swojego doświadczenia jest szalenie trudną sprawą i zazwyczaj przynosi nam wiele problemów, wiele wątpliwości. Też masz takie poczucie, Monika, że to jest, bywa trudne?
Bywa trudne, ale tak idąc od początku, absolutnie zgadzam się z tym, że w dużej mierze pracujemy dla pieniędzy. Nie jest to nie brzmi to może najlepiej, bo może chciałoby się wierzyć, że stoją za tym jakieś wyższe, wyższe uczucia, wyższe wartości, no ale z drugiej strony brutalna prawda jest taka, że gdyby każdy z nas wygrał jutro w totolotka główną wygraną czy innego jackpota, no to jestem skłonna się założyć, że kolejnego dnia w pracy byłyby wielkie pustki. Biura hulałyby pustkami nie tylko z uwagi na COVID. Z drugiej strony patrząc, coraz częściej na wynagrodzenie patrzy się nie jako na stricte benefit wynikający ze stosunku pracy, a na coś, co po prostu jest takim kwestią podstawową i nie wymagającą głębszego wnikania w sprawę. Pieniądze nie są czymś, czym pracodawca nas zaszczyca, czym nas jakoś specjalnie motywuje. No pieniądze to jest coś elementarnego w ramach stosunku pracy. To jest, tak jak mówiłam już parokrotnie, jestem wielką fanką takiego partnerskiego podejścia, jeżeli chodzi o stosunek pracy i relacje między pracodawcą i pracownikiem. Pracownik daje swoją wiedzę, umiejętności, kwalifikacje, kompetencje. Pracodawca tą bazą, tą podstawową rzeczą, którą daje, są pieniądze.
Natomiast z drugiej strony patrząc i zastanawiając się nad pracą marzeń, no warto też nad tym tematem się pochylić i zastanowić się, jakiego rzędu pieniądze nas interesują, na ile możemy się wycenić, jakkolwiek kiepsko by to nie zabrzmiało, i co możemy zaproponować, jeżeli chodzi o oczekiwane finanse pracodawcy w trakcie rozmowy kwalifikacyjnej, bo pytanie o pieniądze na pewno padnie. To jest jedno z takich po prostu 100-procentowych pewniaków, że pracodawca musi wiedzieć, jakie są Wasze oczekiwania, chociażby dlatego, no, że prawie każdy pracodawca, a na pewno każdy poważny pracodawca pracuje w oparciu o budżet. I jeżeli w ten budżet się nie wpasowujecie, no to oczywiście jest kwestia negocjacji, ale jeżeli te negocjacje się nie powiodą, no to nie będzie w stanie Was zatrudnić, no chociażby z uwagi na to, że takich pieniędzy do stanowiska nie ma przeznaczonych. Są również inne powody, chociażby takie jak inni pracownicy w ramach firmy, którzy zarabiają zgodnie z widełkami. Tutaj jest dużo innych czynników, w nie teraz nie będziemy wchodzić, no bo to jest właśnie temat rzeka. Także nad pieniędzmi na pewno warto się zastanowić i warto sobie wyznaczyć widełki, takie minima i maksima tego, co byśmy chcieli zarabiać.
Dobra rada jest też taka, że jeżeli pracodawca z różnych względów nie zapyta się o Wasze oczekiwania dotyczące wynagrodzenia, to warto przejąć pałeczkę i zapytać, jakie są możliwości wynagrodzenia na tym stanowisku, na które przyszliście się zrekrutować. Natomiast my z Moniką bardzo byśmy chciały w ramach tego odcinka zwrócić Waszą uwagę na coś zupełnie innego. Bo tak jak powiedziała Monika, wynagrodzenie jest tym taką podstawą. To jest oczywiste, że za wykonaną pracę dostaje się wynagrodzenie. Oczywiście możemy tutaj dywagować, prawdopodobnie kiedyś sobie porozmawiamy, jak to jest z tą wyceną naszych umiejętności, jak to robić, do czego to odnieść, jak to zrobić w bezpieczny dla siebie sposób, tak żeby być zadowolonym, ale też żeby nie przestrzelić, bo oczywiście im więcej, tym lepiej. No to jest taka prawda, której trudno zaprzeczyć, tak żebyśmy chcieli więcej po prostu. Natomiast czasami jest to niemożliwe i zablokuje nam jakiekolwiek szanse na jakiekolwiek stanowisko, jeżeli będziemy chcieli za dużo. Trzeba to jakoś urealnić. Natomiast my z Moniką chciałybyśmy zwrócić waszą uwagę dzisiaj w tym odcinku na korzyści, ale niekoniecznie wyrażone w takim żywym pieniądzu, bo praca marzeń może być dla Was dostępna wtedy też, kiedy uzmysłowicie sobie, uświadomicie sobie, że możecie z tej pracy wyciągnąć oprócz pensji fajnej, takiej, która spełnia Wasze pewne minimum przeżycia, tak, czyli jesteście w stanie dzięki niej sfinansować sobie wynajem pokoju, mieszkania, jedzenia, dojazdów do pracy, ale korzyści, które nie są wyrażone w pieniądzu, myślę, że mogą Wam przysporzyć o wiele więcej satysfakcji niż tylko i wyłącznie pensja, która wpływa na konto. I teraz takie pytanie do Was, przychodzi Wam coś do głowy, oprócz pensji, przykład czegoś, co moglibyście nazwać korzyścią z pracy. My mamy dla Was kilka podpowiedzi. Jedną z takich rzeczy są na pewno dodatkowe benefity. My o tym już rozmawiałyśmy w poprzednich odcinkach na temat tego, że są benefity bardzo popularne, wręcz ostatnio chyba jest to standard w większości firm, że oprócz pensji pracownikom proponuje się jakieś takie pozafinansowe, oczywiście dla firmy jest to koszt, ale to dla pracownika niekoniecznie jest to wyrażone w pieniądzu. Jedną z takich rzeczy na przykład są słynne karty multisport czy kafeterie, gdzie jest bardzo dużo różnych możliwości, można sobie przebierać, wybierać, są to ubezpieczenia, są to vouchery, bony, opieka zdrowotna. Co jeszcze może być, Monika? Tak myślę.
To w zależności od firmy.
Tak?
Dobre firmy, w sensie dobre, dbające o swoich pracowników, często przed wprowadzeniem kafeterii, czyli takiego systemu, w którym pracownik może sobie wybrać w ramach określonej na przykład puli punktów czy pieniędzy, która przysługuje na tym stanowisku, może sobie wybrać usługi. I często przed wprowadzeniem systemu kafeteryjnego pracodawcy robią wśród pracowników sondaże, ankiety, czego pracownicy oczekują i potem w miarę oczywiście swoich też możliwości, ale przy tworzeniu już oferty dla pracowników kierują się ich wskazaniami. No oczywiście te najpopularniejsze powiedziałaś, one powoli też stają się takim już standardem rynkowym. Pamiętam paręnaście lat temu naprawdę musiałam wiele bojów stoczyć, aby w firmie, w której ówcześnie pracowałam, wdrożyć opiekę medyczną. Strasznie zresztą byłam dumna, że to się udało i zadowolona, no bo służba zdrowia działała podobnie jak dzisiaj, <laughs> czyli na to pytanie <laughs> niezmiennie dobrze, tak jest.
Niezmiennie dobrze, chciałaś powiedzieć.
Natomiast to wtedy standardem nie było, to wymagało analiz, przekonywania zarządu i przedstawiania im korzyści najróżniejszych, które również firma będzie miała z tytułu wprowadzenia takiego benefitu. Dzisiaj opieka medyczna, biorąc pod uwagę ten niezmiennie dobry standard, no coraz częściej już jest standardem w ofercie firm. Podobnie ze sportem. Część firm oferuje karty, no multisport jest tą najpopularniejszą, aczkolwiek nie jedyną. Są również firmy, które mają swoje siłownie. Także no, opieka, taka ta dbałość o tę żyznę fizyczną również jest w cenie, no wiecie, w zdrowym ciele zdrowy duch i tak dalej.
Także to zależy od firmy. Coraz częstsze są też na przykład dodatkowe dni wolne, czy czas, który pracownik mogą poświęcić na działalność charytatywną, czy też jakieś formy wsparcia oferowane przez firmę na rzecz potrzebujących, a finansowane właśnie z tego systemu kafeteryjnego pracowników.
No właśnie, ja też pamiętam jeszcze czasy, kiedy nie było kafeterii, a standardem rzeczywiście była opieka zdrowotna i nieważne, czy ktoś potrzebował, czy nie, dostawał. Co też było w pewnym momencie takie przeszkadzające wręcz, bo niektórzy pracownicy narzekali, że im jest to niepotrzebne, bo są młodzi i zdrowi, nie mają rodzin i nie potrzebują chodzić do lekarza. W związku z tym im ta opieka zdrowotna jest do niczego niepotrzebna, ta karta, natomiast chcieliby coś innego. I wtedy pamiętam te czasy, kiedy zaczęły się tworzyć agencje promujące te rozwiązania kafeteryjne, gdzie rzeczywiście ludzie mogą sami wybrać, czy wolą te swoje punkty przeznaczyć na opiekę zdrowotną, czy na coś zupełnie innego. My zakładamy, że idziecie do pracodawcy, który ma ustalony pewien schemat. I tak jak wspomniałaś o tych sondażach, najczęściej idziemy do pracodawcy, który w pewien sposób już ma model gotowy. Więc warto zastanowić się, nim podejmiecie rozmowy, na czym Wam zależy. Co dodatkowego chcielibyście mieć? Czy jesteście rzeczywiście zainteresowani tą tężyzną fizyczną? Czy rzeczywiście potrzeba Wam opieki zdrowotnej w rozszerzonym pakiecie? Czy może coś innego jest dla Was ważne? I mówimy też o takich rzeczach jak, bo to też jest możliwe i to też dzieje się w różnych firmach. Sale gimnastyczne są, tak jak powiedziałaś, siłownie są na wyposażeniu, że tak powiem, biura. To nawet nie trzeba za to dodatkowo płacić, tylko można korzystać z tego, co firma posiada. Żłobki, przedszkola. Firma albo znajduje się w budynku, który taki żłobek czy przedszkole posiada na innym piętrze, więc jeżeli to jest dla Was istotne, żeby nie dojeżdżać z dzieckiem albo nie dojeżdżać i spieszyć się, żeby odebrać dziecko, to warto się też zorientować, czy w tym budynku są takie udogodnienia. Niektóre firmy stosują coś takiego jak chociażby masażyści, którzy przychodzą, zajęcia jogi, które są w ramach godzin pracy i z których można korzystać. Więc ważne jest to, żebyście zastanowili się, co dla Was jest istotne. Tak, jeżeli gdzieś spędzacie czas, bo macie takie hobby, chodzicie na jogę albo chodzicie na siłownię, to jeżeli to jest dla Was znaczące i ma dla Was dużą wartość, to może warto rozejrzeć się rzeczywiście za pracodawcą, który taką korzyść da Wam w pakiecie.
Szczególnie, że ona też, miałyśmy nie mówić o pieniądzach i tak de facto nie będzie to stricte o pieniądzach, ale ta korzyść też przekłada się na konkretną gotówkę. W związku z czym, jeżeli dzisiaj płacicie na przykład za prywatną opiekę medyczną, czy dodatkowe zajęcia sportowe, jakiekolwiek one są, to ponosicie konkretne koszty. W momencie, jeżeli dostaniecie od pracodawcy w pakiecie w ramach umowy o pracę takie świadczenia, to pamiętajcie o tym, że możecie zaoszczędzić całkiem konkretne pieniądze, w związku z czym też myśląc o swoich oczekiwaniach finansowych, w takich sytuacjach może warto być elastycznym. Oczywiście nie mówię, że warto, że tak jest na pewno, bo to każdy z Was indywidualnie wie najlepiej, co jest dla niego ważne. Aczkolwiek zachęcam do tego, żeby być elastycznym w myśleniu i brać taką opcję pod uwagę.
Dokładnie i naprawdę pomyślcie szeroko, ponieważ też bardzo modne są dodatki transportowe, czyli jeżeli ktoś dojeżdża z daleka i wydaje dużo pieniędzy na dojazdy, to jeżeli firma proponuje mu taki dodatek transportowy, to może warto zrezygnować z części wynagrodzenia, bo bardziej Wam się to opłaca. Dodatki żywieniowe też są ostatnio bardzo modne, gdzie pracodawca wydaje albo kupony, albo inne możliwość, po prostu wpłaca Wam dodatek taki żywieniowy miesięczny. No, wtedy nie wydajecie dodatkowych pieniędzy na jedzenie. Więc warto usiąść z kartką, ołówkiem i pomyśleć, na czym Wam najbardziej zależy i idźcie przygotowani. Jeżeli idziecie na rozmowę, to jeżeli usłyszycie od danego pracodawcy, że mają właśnie dodatki żywieniowe albo transportowe, albo właśnie system kafeteryjny, albo że tu jest przedszkole, albo żłobek i będziecie wiedzieli, co macie na liście, to łatwiej Wam będzie po prostu podczas rozmowy zadecydować, tak? Czy to jest pracodawca, z którym chcielibyście wejść w dalszą rozmowę, w dalszą kontynuację tego procesu. No ale to jak gdyby cały czas obracamy się w tej sferze wymiernych korzyści, ale są też takie mniej namacalne, które nie przychodzą nam w pierwszej chwili do głowy. Jedną z takich rzeczy jest na przykład nazwa stanowiska, czy też miejsce w hierarchii. I to też można rozpatrywać w kontekście korzyści.
No tak, jest to szalenie ważne, szczególnie dla osób, dla których prestiż ma znaczenie, ale również jest to ważne pod kątem dalszego budowania kariery. Zakładam, że firma, do której będziecie aplikować, nie będzie ostatnią, w której będziecie pracować. W związku z czym myśląc i planując swoją karierę zawodową, warto zastanowić się, w jakim kierunku ma ona zmierzać i co zrobić już dzisiaj, aby ten kolejny krok był łatwiejszy i po prostu realny, możliwy do zrealizowania. Też nie zachęcałabym do myślenia na temat konkretnych nazw stanowisk, bo te mogą się w zależności od firm różnić. Natomiast proponowałabym zastanowić się, nad poziomem. Czy to ma być poziom specjalistyczny, czy menadżerski, dyrektorski, prezesowski. Gdzie chcecie być już dzisiaj, gdzie jutro. Są firmy, które te same obowiązki, ten sam zakres obowiązków bardzo różnie nazywają. W jednej firmie to może być specjalista, w innej to może być już menadżer. W związku z czym, jeżeli prestiż ma dla Was duże znaczenie, ale też właśnie takie perspektywiczne myślenie o swojej karierze zawodowej, to logicznym się wydaje w takiej sytuacji wybór stanowiska menadżerskiego, nawet jeżeli stricte nie będzie ono związane z obowiązkami dotyczącymi na przykład zarządzaniem ludźmi, bo no jednak zarządzanie ludźmi jest jednym z takich warunków sine qua non piastowania stanowiska menadżerskiego. Ale różnie bywa, no firmy są różne, ich oferty również. Zdarza się, że firma, chcąc ściągnąć, w jakiś sposób zachęcić dobrych kandydatów, oferuje stanowisko trochę na wyrost, aby stać się bardziej konkurencyjną na dość konkurencyjnym rynku pracy.
Tak myśląc dalej o takich korzyściach, które niekoniecznie są łatwo uchwytne i mało mierzalne, myślę sobie, że można też powiedzieć, tylko to wymaga sporego wysiłku i już trochę wiedzy i takiego naprawdę zainteresowania, bo może warto przyjrzeć się tym pracodawcom, czy też branży, czy też marce, która ma jakieś znaczenie na rynku chociażby, albo jest w takiej branży, która oferuje sporo takich możliwości budowania sieci kontaktów, specjalistycznej wiedzy, udziału w różnych stowarzyszeniach, konferencjach, izbach specjalistycznych, która ma jakieś powiązania w swojej własnej małej branży, dlatego że jeżeli byście się związali z taką firmą, no to jakąś korzyścią jest to, że wypłyniecie to na trochę szersze wody. Związanie się z dobrą marką też ma jakąś korzyść, tak? Że to nie jest no name, ale już związanie się z marką, która jest rozpoznawalna na rynku, no, też niesie za sobą pewien benefit tego, że pracowało się dla firmy X albo może nawet Y. Co o tym sądzisz?
Jak najbardziej i to często pomaga w dalszym budowaniu kariery, ponieważ no to jest trochę tak jak z piosenkami. Wszyscy lubimy piosenki, które znamy. Podobnie jest w tym przypadku z poszukiwaniem firmy, gdy w CV ma się brandy dobrze znane, rozpoznawalne. One są generalnie pozytywnie kojarzone.
Wydaje nam się często, że są to firmy lepsze od tych, które są nieznane. Też prawda jest taka, że z reguły są to firmy duże, ewentualnie firmy, no, które w jakiś inny sposób się wyróżniły, co z kolei kolejnym pracodawcom daje, no powiedzmy, namiastkę gwarancji, że osoba, która wywodzi się z firmy X, będzie na przykład potrafiła się poruszać w skomplikowanym świecie zależności korporacyjnych, czy na przykład będzie znała świetnie język obcy, czy będzie miała dobre kontakty z biurami rozsianymi na całym świecie, z kolegami z różnych biur, czy będzie miała bardzo dobrą znajomość jakichś produktów czy branż. No to wszystko zależy od firmy, to trudno jest tutaj generalizować, bo ile firm, tyle może być takich przykładów. Natomiast absolutnie te firmy duże i rozpoznawalne no są pewnego rodzaju takim poświadczeniem i stanowią weryfikację, taką wstępną weryfikację pracownika.
Tak, te duże firmy, takie znaczące marki w swoich branżach oczywiście, mają zazwyczaj już wypracowane rozwiązania, które no, pozwoliły osiągnąć taką, a nie inną pozycję. W związku z tym, jak idziecie do takiej firmy, no to też macie zagwarantowane, że poznajecie najwyższe standardy.
Tak.
To kwestia know-how.
Know-how.
Kwestia jest tego oczywiście, jak chcecie wysoko sobie postawić poprzeczkę, tak? Może dla niektórych będzie to zbyt wysoka, ale dla osób, które budują swoją karierę, to jest może dobry krok, bo to jest konkretna, wymierna korzyść. Tak? No, rzadko się czasami na nią patrzy, ale rzeczywiście takie know-how, zdobycie u rynkowego giganta, no, myślę sobie, że jest niezastępowalne wręcz.
Poza tym duże firmy, duże, średnio duże, ale generalnie firmy międzynarodowe uznane, mają coś takiego jak międzynarodowe ścieżki kariery, plany rozwoju w różnych oddziałach na terenie całego świata. W związku z czym, jeżeli jesteście zainteresowani pracą poza granicami Polski, jest bardzo prawdopodobne, oczywiście o to się musi zapytać, ale naprawdę wiele z tych firm ma takie programy przygotowane, wdrożone i praktycznie funkcjonujące, które umożliwiają pracownikom z całego świata aplikować na ogłoszenia, aplikować na stanowiska, które się otwierają, czy które były przez kogoś zajęte, ale się zwalniają na całym świecie.
Więc jeżeli myślicie o karierze zawodowej, to na pewno praca w dużej firmie międzynarodowej, może nie to, że da Wam gwarancję takiej kariery, ale z całą pewnością może ją ułatwić w ramach danej organizacji, ale nie tylko, ponieważ jeżeli w Polsce pracujecie w dużej i uznanej firmie, to aplikując, nie wiem, do Londynu, nawet do innej firmy, to ta nazwa dużej, uznanej firmy w Waszym CV będzie swoistą rękojmią.
Dokładnie tak. Jak widzicie, tych korzyści jest sporo, jeżeli się dobrze nad nimi zastanowić. Jeżeli znacie siebie na tyle, że wiecie, co Was interesuje, a jeżeli jeszcze nie znacie, to warto sobie zadać takie pytanie, co chcielibyście oprócz tej standardowej pensji uzyskać. Możliwości jest wiele i bardzo Was zachęcamy do tego, żeby zrobić sobie taki seans dotyczący pewnych refleksji, jakie korzyści z pracy mogę mieć oprócz pensji.
Tak, szczególnie, że póki co mówiłyśmy o takich dość jednak konkretnych, wymiernych korzyściach, natomiast pamiętajcie, że korzyściami są te rzeczy niematerialne, niewymierne, o których mówiłyśmy już przy okazji wartości. Dla mnie jest na przykład satysfakcja, uznanie, wyzwania, zaangażowanie, praca z twórczymi, kreatywnymi ludźmi. Każdy z nas ma inne potrzeby i zastanówcie się, jakie są wasze.
Zachęcamy do kolejnego ćwiczenia w ramach cyklu Praca Marzeń, w pracy z nami. No i do dzielenia się Waszymi uwagami, spostrzeżeniami. A jeżeli macie jakieś pytania lub wątpliwości, no to też zachęcamy do tego, żebyście się z nami kontaktowali.
Jak najbardziej. To co, na dzisiaj to wszystko?
Tak, to do usłyszenia. Trzymajcie się.
Cześć!
Hej.